Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.
Zaczynamy uroczystość wręczania nagród powiatu mińskiego Laura dwa tysiące trzynaście. A zaczniemy od części artystycznej, a następnie zgodnie z ceremoniałem będziemy wręczać nagrody Laura w poszczególnych dziedzinach.
Nie zostawiaj mnie, krainę szczęścia świętą, zostań wzorem tą. Ja kocham cię.
Che sarà, che sarà, che sarà, che sarà della mia vita, chi lo sa. So far tutto, forse niente da domani si vedrà. E sarà, sarà quel che sarà.
Ktoś mnie pokochał, świat nagle zawirował, ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Bezchmurne niebo mam gdzieś nad głową, bo ktoś pokochał mnie. Lampa nad progiem, krzesło i drzwi, wszystko mi mówi, że mnie ktoś pokochał. Woda i ogień powtarza wciąż mi, że mnie ktoś pokochał dziś. Dziś tańczyć, bawić się chcę. Dziś tańczyć, bawić się chcę. Dziś tańczyć, bawić się chcę. Dziś tańczyć, bawić. Dziś tańczyć, bawić się chcę. Dziś tańczyć, bawić się chcę. Dziś tańczyć, bawić się chcę. Dziś tańczyć, bawić.
Kto tutaj zechce w rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić, ten święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest Takie miejsce, taki kraj.
Występem chóru Scherzo działającego przy Zespole Szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie rozpoczęliśmy galę dwunastej edycji Nagród Powiatu Mińskiego Laura dwa tysiące trzynaście. Serdecznie witamy Państwa na uroczystości wręczenia statuetek Laura. Serdecznie witam wszystkich gości, radnych Powiatu Mińskiego, wójtów i burmistrzów z terenu Powiatu Mińskiego, dyrektorów jednostek powiatowych oraz przedstawicieli lokalnej prasy. Mam przyjemność powitać również laureatów minionych edycji Laury, którzy przybyli do nas z okazji dwunastej gali Nagród Powiatu Laura. Witam obecnych na sali nominowanych do nagrody, kandydatów do tytułu laureatów Nagród Powiatu Mińskiego, a także wnioskodawców i przedstawicieli podmiotów, które składały wnioski o przyznanie tegorocznych statuetek. Nagrody Powiatu Mińskiego przyznawane są od dwa tysiące drugiego roku za indywidualne lub zbiorowe osiągnięcia twórcze, gospodarcze i społeczne służące rozwojowi i promocji powiatu mińskiego. Przewodniczącym kapituły jest przewodniczący Rady Powiatu Mińskiego. W jej skład wchodzą członkowie zarządu powiatu, przewodniczący Komisji Stałych Rady Powiatu oraz laureaci dwóch poprzednich edycji nagrody. Pani Lucyna Bajszczak, pan Jan Zbigniew Piątkowski, druhna Aleksandra Lenarcik, przedstawicielka laureata szczepu Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej Lubicz, pan Tomasz Adamczak, przedstawiciel laureata Towarzystwa Przyjaciół Mińska Mazowieckiego, pani Teresa Kowalska, pan Józef Tkaczyk, ksiądz Grzegorz Druszcz, pan Piotr Parobczy, druh Jerzy Soćko, przedstawiciel laureata Hufca Związku Harcerstwa Polskiego Mazowsze.
Panie i Panowie, Szanowni Państwo, po raz kolejny spotykamy się na wspaniałej uroczystości, uroczystości wręczania nagród powiatu mińskiego Laura, w tym roku Laura dwa tysiące trzynaście. Może kilka zdań, kilka informacji dla Państwa, skąd taki pomysł, skąd się to wszystko wzięło. Otóż no, sama Laura, wspaniałe imię, wywodzące się ze starożytnej Grecji, z Rzymu, to właśnie wieńce z liści laurowych, z gałązek laurowych, takich jak te. Nie wiem, skąd pani dyrektor tutaj beczek, takie liście laurowe przywiozła chyba z Grecji starożytnej. Szanowni Państwo, właśnie takie wieńce z tych liści laurowych były nakładane na głowy zwycięzców, zwycięzców Igrzysk Olimpijskich, a więc rywalizacji sportowej, ale również i wspaniałych poetów, wspaniałych osobowości tamtego świata antycznego. Pomysły, aby nagrodzić osoby wybitne w swoich dziedzinach, takich reprezentacyjnych, reprezentatywnych dziedzinach życia naszego powiatu, aby nagrodzić chociażby taką wspaniałą statuetką, jak widzimy, symboliczną, bo za tym nie idą środki finansowe, ale jest to olbrzymi prestiż, olbrzymia chwała dla osób, dla organizacji, które takie nagrody dostaną i staramy się, kapituła i te poprzednie i obecne, wszyscy się staraliśmy, aby osoby i nominowane, i osoby, które takie nagrody otrzymają, żeby poczuły ten ciężar, ciężar odpowiedzialności, żeby to były właśnie najlepsze osoby w swoich dziedzinach.
Tegoroczna gala Nagrody Powiatu Laura odbywa się w roku wyjątkowym, w roku jubileuszu piętnastolecia powiatu. Włączyliśmy również tę galę do obchodów tego skromnego, ale, ale jednak jubileuszu, żeby również podkreślić znaczenie tych nagród, żeby ci, którzy w tym roku je otrzymają, rzeczywiście poczuli się, że to, co czynią, to, co czynią dobrego dla naszej lokalnej społeczności, zasługuje na słowa uznania, zasługuje właśnie na tę nagrodę. Żeby nie przedłużać, panie i panowie, dwunastą galę Nagród Powiatu Mińskiego Laura dwa tysiące trzynaście ogłaszam za otwartą.
Proszę pana przewodniczącego Mirosława Krusiewicza o ogłoszenie zwycięzcy w tej kategorii.
Szanowni Państwo, laureatem Nagrody Powiatu Mińskiego Laura dwa tysiące trzynaście w dziedzinie nauki i oświaty jest Towarzystwo Salezjańskie Dom Zakonny w Mińsku Mazowieckim. Wielkie brawa!
Towarzystwo Salezjańskie Dom Zakonny w Mińsku Mazowieckim jest organizatorem i współorganizatorem wielu wydarzeń społecznych, kulturalnych i sportowych, które na stałe wpisały się do kalendarza imprez na terenie powiatu mińskiego. Są wśród nich tak znane imprezy jak konkurs wiedzy dla gimnazjalistów Super Gimbus, konkurs Cecyliada oraz bożonarodzeniowe i wielkanocne spotkania dla nauczycieli. Bardzo ważnym obszarem działania kandydata jest działalność charytatywna oraz wychowanie dzieci i młodzieży w duchu odpowiedzialności społecznej. Towarzystwo dba o wszechstronny rozwój dzieci i młodzieży, jest otwarte na współpracę z samorządem lokalnym, innymi jednostkami oświatowymi, instytucjami kultury.
Laureatem Nagrody Powiatu Mińskiego Laura dwa tysiące trzynaście w dziedzinie kultury i sztuki jest pan Franciszek Zwierzyński.
Szanowni Państwo, w tej dziedzinie laureatem Nagrody Powiatu Mińskiego Laura dwa tysiące trzynaście w dziedzinie sportu jest pan Stefan Bielawski.
Pan Stefan Bielawski od ponad pięćdziesięciu lat aktywnie działa na rzecz rozwoju sportu w powiecie mińskim. Jako zawodowy żołnierz przez trzydzieści lat pełnił funkcję animatora sportowego. Przyczynił się do regionalnych sukcesów mińskich szczypiornistów. Od początku lat osiemdziesiątych dodatkowo związany z Miejskim Klubem Sportowym Mazowia i Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Mińsku Mazowieckim. Jego praca była wielokrotnie doceniona licznymi odznaczeniami i medalami, między innymi Złotą Odznaką Honorową Polskiego Związku Piłki Nożnej.
Dzień dobry Państwu. Jak Państwo słyszeli, nazywam się Stefan Bielawski. Krótko dwa słowa. pięćdziesiąt sześć lat w sporcie. Także jeszcze trochę pozostało jeszcze, żeby jeszcze coś podziałać. Chciałem podziękować wszystkim, którzy tutaj mnie wręczyli Państwu. I przy okazji, skoro dzisiaj jestem, jest dzisiaj Wigilia, a Wigilia jest jutro, a czyli święty jest jutro, y, świętego Antoniego, a pan, pan starosta jest Antoni. Więc chciałbym panu staroście w przededniu jego imienin życzyć mu w imieniu szczególnie emerytów, sportowców, których ja w swoim życiu naprawdę wychowałem, łącznie z panem przewodniczącym i tu, którzy są na sali, to prawie połowa, którzy mnie znają w tej dziedzinie. Dziękuję wam, kochani, za to wszystko. Jest to dla mnie ogromna radość.
Laureatem Nagrody Powiatu Mińskiego Laura dwa tysiące trzynaście w dziedzinie rozwoju przedsiębiorczości jest pan Piotr Radzio.
Pan Piotr Radzio od prawie dwudziestu lat prowadzi jedno z największych przedsiębiorstw w zakresie usług transportowych w powiecie mińskim. Realizuje przewozy pasażerskie na liniach łączących miejscowości w powiecie mińskim z Warszawą oraz transport turystyczny na terenie Polski oraz krajów Unii Europejskiej. Firma nieustannie się rozwija, zapewniając tanie usługi przewozowe, szczególnie istotne dla mieszkańców, którzy dojeżdżają do pracy w miejscowościach oddalonych od swojego miejsca zamieszkania. Zaplecze konferencyjne i miejsca noclegowe oferowane przez firmę przyczyniają się do poprawy infrastruktury turystycznej na terenie gminy Latowicz.
Szanowni Państwo, laureatem Nagrody Powiatu Mińskiego Laura dwa tysiące trzynaście w dziedzinie działalności społecznej na rzecz wspólnoty powiatowej jest ksiądz prałat Władysław Szymański.
Ksiądz prałat Władysław Szymański, dziekan dekanatu Mińsk Mazowiecki oraz od dwudziestu lat duszpasterz parafii w Kałuszynie. Aktywnie angażuje się w życie społeczne mieszkańców powiatu mińskiego. Działając na rzecz zachowania pamięci narodowej, wspiera organizację uroczystości patriotycznych na terenie gminy Kałuszyn i otacza szczególną opieką kombatantów. Jego zasługi w tej dziedzinie zostały docenione na arenie wojewódzkiej i krajowej.
Został odznaczony między innymi medalem Pro Memoria oraz odznaką za zasługi dla Związku Kombatantów Rzeczypospolitej Polskiej i byłych więźniów politycznych. Jest także twórcą i mecenasem znanej w powiecie orkiestry dętej imienia Jana Pawła drugiego.
Bardzo mi miło i cieszę się bardzo, że mogę w obecności tak znakomitych gości, na czele z panem starostą, doświadczać, przeżywać w tej wspólnocie powiatu mińskiego poszczególne wyróżnienia. Laury, wyróżnienia to jest dowód, moi drodzy, na to, że człowiek, jeśli tylko się otwiera na dobro drugiego człowieka, jeśli uświadamia sobie, że jakiekolwiek zajmuje miejsce, czy to będzie starosta, czy wójt, czy burmistrz, czy radny, czy proboszcz, jeśli uświadamia sobie, że jego praca jest służbą, to będzie w sposób odpowiedni dysponował czasem. Niezależnie od sprawowanych zadań i obowiązków, ten czas będzie przeznaczał także dla dobra w różnych wymiarach społecznych, wymiarach kulturalnych, wymiarach, które jednoczą ludzi, które przyczyniają się do budowy dobra. Tak też pojmuję ja jako proboszcz i dziekan w Kałuszyńskiej, dziekan Miejsc Narodzenia Matki Bożej, swoją misję w tej parafii, w której pracuję od prawie dwudziestu lat. dwudziestu lat. Zawsze głęboko mi tkwią w pamięci kapłańskiej słowa Chrystusa. Przyszedłem po to, by służyć, nie po to, by mi służono. I wszyscy muszą w ten sposób pojmować swoją misję. Na różnych stanowiskach, w wymiarze społecznym, w wymiarze też kapłańskim. Świadomość, że człowiek ma się nieustannie otwierać na drugiego człowieka, że ma przyczyniać się do budowania dobra, musi towarzyszyć każdemu z nas. I te laury, te wyróżnienia są takim wyrazem, moi drodzy, docenienia pracy, wysiłku, ale przede wszystkim nas wszystkich tutaj zgromadzonych, każdego człowieka, w ostateczności ukierunkowują ku temu, który jest najwyższym dobrem i źródłem dobra, ku Bogu. Jeszcze raz składam serdeczne Bóg zapłać.
Laureatem Nagrody Powiatu Mińskiego Laura dwa tysiące trzynaście w dziedzinie rolnictwa i ochrony środowiska jest pan Andrzej Abramowski.
Pan Andrzej Abramowski, rolnik z terenu gminy Kałuszyn, prowadzi ekologiczne gospodarstwo rolne o powierzchni osiemdziesięciu hektarów, ukierunkowane na chów bydła mięsnego. Uczestniczy w szkoleniach branżowych, posiada certyfikaty niezbędne do prowadzenia różnorodnych kierunków produkcji rolniczej. Aktywnie pozyskuje środki z funduszy unijnych na modernizację parku maszynowego. Wyróżnia się dbałością o stan środowiska, co przyniosło mu drugie miejsce w ogólnopolskim konkursie na najlepsze gospodarstwo ekologiczne. Regulamin nagród Powiatu Mińskiego przewiduje, że kapituła Powiatu Mińskiego może przyznać w danej edycji nagrody dodatkowe za osiągnięcia zbiorowe w tych kategoriach, w których nie został nagrodzony inny podmiot zbiorowy. Mam przyjemność poinformować, że kapituła dwunastej edycji nagród podjęła decyzję o przyznaniu dodatkowej statuetki za osiągnięcia zbiorowe. Proszę przewodniczącego pana Mirosława Krusiewicza o ogłoszenie laureata nagrody zbiorowej w dziedzinie sportu.
Szanowni Państwo, laureatem Nagrody Powiatu Mińskiego Laura dwa tysiące trzynaście dla podmiotu zbiorowego w dziedzinie sportu są Mistrzostwa Ziemi Mińskiej w halowej piłce nożnej. Co słychać? Wielkie gratulacje.
Mistrzostwa Ziemi Mińskiej w halowej piłce nożnej Co słychać? To historia popularnej halówki sięgająca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Od tego czasu w rozgrywkach dla dzieci, młodzieży oraz dorosłych skupionych w kategorii Open wzięło udział ponad dwanaście tysięcy zawodników skupionych w ponad stu zespołach, co sytuuje to przedsięwzięcie sportowe wśród wiodących imprez cyklicznych w powiecie, a także w regionie. Do rzeszy sportowców należy doliczyć kilka tysięcy kibiców. Organizatorzy działają wyłącznie społecznie, dbają również o pozyskanie środków na zakup nagród i pucharów.
Halo, bardzo serdecznie dziękuję, że akurat to, co wymyśliłem piętnaście lat temu, co wymyśliłem jakby naprzeciw guberni naszej siedleckiej, bo musieliśmy tam jeździć, grać piłkę halową nożną. Ja powiedziałem po zdobyciu z piątą, szóstą klasą mistrzowskiego tytułu właśnie w Siedlcach, powiedziałem sobie, o nie, ja tam tytułów nie będę zdobywał. Będziemy zdobywali tytuły w Mińsku Mazowieckim, bo tu też są chłopcy i dziewczęta, które chcą grać, które chcą się wspaniale bawić na hali. Ale proszę Państwa, wtedy nie było takich hal jak dzisiaj. Wtedy musieliśmy grać w jednostce wojskowej. Dziękuję wszystkim, którzy od początku ze mną byli. A przede wszystkim chciałbym podziękować tym, których wśród nas nie ma. Jurkowi i Darkowi. Wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. To moi dziennikarze sportowi, którzy od początku byli ze mną i poświęcili bardzo dużo czasu. Syn Jurka, Tomek Adamczak właśnie robi zdjęcia. Bardzo dziękuję Ci, Tomku, za tatę, że chciał mi pomagać wtedy. I niech im tam się te mistrzostwa przyśnią przynajmniej raz, a ja obiecuję, że na piętnastych mistrzostwach nie skończę. Dziękuję serdecznie kapitule, starostwu, przewodniczącemu i wszystkim Państwu. Dziękuję serdecznie.
Bardzo serdecznie paniom, paniom dziękuję za pomoc w zorganizowaniu tegorocznej edycji Nagrody Laura. Bardzo dziękuję wszystkim pracownikom Wydziału Oświaty i Promocji Starostwa Powiatowego, wszystkim pracownikom, którzy włączyli się w przygotowanie zarówno uroczystej sesji jubileuszowej, jak i tej drugiej części uroczystości wręczania nagród powiatu Laura. A wszystkim Państwu bardzo serdecznie dziękuję za zgłoszenie kandydatur. W naszym powiecie ogromny kapitał to ludzie. Warto w tej najbliższej naszej okolicy popatrzeć, warto ich zauważyć i warto ich zgłosić do nagrody powiatu Laura, tym razem za rok już dwa tysiące czternasty. Bardzo dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję wszystkim i zamykamy tę część. Wszystkich zapraszamy na symboliczny poczęstunek do stołówki szkolnej. Bardzo dziękuję. A wszystkich laureatów zapraszamy jeszcze do historycznego zdjęcia tutaj. Tak szybciutko prosimy.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać T V.